Ale ten czas szybko leci, nawet się człowiek nie obejrzy, jak była pierwsza niedziela Adwentu, druga niedziela Adwentu, trzecia niedziela Adwentu i już mamy czwartą niedzielę Adwentu. Nawet nie ma czasu na różnego rodzaju inne sprawy. Hm, słuchajcie, ponieważ się zbliża czwarta niedziela Adwentu, już jest. Pozwólcie, że zapalę czwartą świecę adwentową. Oto płonie nam światło czwartej niedzieli Adwentu. Krótki mamy ten adwent, dlatego spieszę się, żeby coś wam przeczytać, co nam mówi Bóg w czwarta, czwartą niedzielę. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza, pozdrowiła Elżbietę, a gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. My też jesteśmy napełnieni darami Ducha Świętego i zapalamy dzisiaj czwartą świecę adwentową, aby Duch Święty płonął w naszych sercach. Gdy tak patrzę i podziwiam te cztery adwentowe świece z tym wieńcem, to śpiewam sobie: Maranata, przyjdź Jezu Panie, w swej chwale do nas zejdź. Maranata, usłysz wołanie, niech się